Starostwu Powiatu Wołomińskiego udało się pozyskać kwotę ponad 437 tysięcy złotych z Fundacji Orlen, która to fundacja przekazała te środki na zakup nowoczesnego sprzętu w postaci karetki, która będzie służyła tutaj naszemu szpitalowi powiatowemu. Wiele wysiłku trzeba było włożyć w to, żeby, no i oczywiście odpowiednie wnioski, odpowiednie procedury trzeba było przejść, żeby taką subwencję dostać od fundacji, no ale się udało i myślę, że wszyscy mieszkańcy będą sobie chwalili nowy sprzęt, z którego będą mogli korzystać. No, jest i bezpieczniej, i szybciej będzie, zdecydowanie, niż do tej pory.
Zarząd Powiatu i Rada Powiatu postawiła sobie za cel, aby w tej kadencji dokonać gruntownej modernizacji i remontu Szpitala Powiatowego w Wołominie. Przez ostatni rok czasu udało nam się już zrealizować remont klatki schodowej i wymianę dwóch wind w szpitalu. Rozpoczęliśmy remont oddziału chirurgii, która będzie przeniesiona na piąte piętro. Powstaje nowoczesny oddział, w każdej sali będzie łazienka, tak aby warunki dla pacjentów były godne i których oczekują. Jednocześnie mamy w planach modernizację SOR-u i modernizację oddziału neurologii. Dzisiaj nastąpiło uroczyste przekazanie ambulansu dla szpitala za ponad 0,5 miliona złotych. To są środki, które w 100% pozyskaliśmy na wniosek powiatu z Fundacji Orlen. Bardzo dziękuję Fundacji Orlen za wsparcie, jakie okazuje tutaj powiatowi i mieszkańcom powiatu, szczególnie w czasie COVID, kiedy ta pomoc jest bardzo potrzebna. Jednocześnie uważam, że w tej kadencji uda nam się wiele remontów z pozyskanych środków, także rządowych, zrealizować. To mamy w założeniach, mamy kompleksową modernizację całego budynku istniejącego oraz rozbudowę na 47,5 miliona złotych, którą już szpital ogłosił. Czekamy na wyłonienie wykonawcy i jesteśmy dobrej myśli, że taki wykonawca się znajdzie.